Hejka Wam, ja jestem Martyna i witam Was w kolejnym już vlogmasie. Ja dopiero w sumie co wstałam, bo byłam u koleżanki na noc, ale plan na dzisiaj był taki, żeby iść spróbować drwala, ponieważ bardzo jestem ciekawa, jak w tym roku smakuje drwal, ze względu na to, że w tamtym roku niestety nie powaliło mnie to, jakoś było takie, nie wiem, suche to, nie wiem w sumie, jak to nazwać, ale po prostu jakby porównując inne lata do tamtego jakby rok temu, to było po prostu jakaś, no niebo a ziemia. Dlatego właśnie chcę spróbować w tym roku drwala. Wiem, że to trochę późno, ale stwierdziłam, że zostawię to na vlogmasa. Więc ja sobie jeszcze wypiję kawę, bo nie piłam i będziemy się zbierać na McDonalda. Także miejmy nadzieję, że drwal w tym roku jest taki.
Dobra, ja jestem już gotowa, także nie jestem fanką dzisiaj moich ust, ale damy radę. Damy radę. Jak widzicie, to w ogóle sorry, bo pewnie widać mój syf w pokoju. Dobra, pomijmy ten fakt. Doczepiłam sobie włosy. Także dzisiaj idziemy z takim kucem. Dzisiaj też jest taki trochę ważniejszy dzień u mnie w moim życiu. W sensie może nie jakoś super ważny, ale czymś, czym się stresuję. Więc tak wirtualnie możecie trzymać kciuki. A ja zbieram się i idziemy do McDonalda zamówić tego drwala, bo już nie ma na szczęście oferty śniadaniowej, także lecimy po drwala! Dobra, ja już jestem w aucie. Jeszcze nagrywam telefonem, bo aparat mam tutaj, ale muszę jeszcze zatankować, to po pierwsze. I potem pojedziemy na tego maka. No i potem wam nagram moją reakcję na Drwaliksa. Także mam nadzieję, że będzie super. Naprawdę trzymam kciuki za to, żeby ten drwal był przepyszny, bo bardzo mam na niego ochotę, a w tamtym roku no nie powalił mnie, nie powalił mnie. Także jedziemy, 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 nie tracimy czasu. W sumie to nie pokazywałam wam mojej stylówki, ale są to te nauszniki, oczywiście biały golfik i są to takie brązowe spodnie. Każdy mi mówi, że one skracają mi nogi, ale w sumie lubię je i one są takie, nie wiem, jakieś takie, mają taki fajny vibe. I ta kurtka. Zrobię to dziś czy nie? O, mam nadzieję, że widać. Także tak się prezentował mój ficik. No i zwykłe trampki oczywiście, wansy do tego, bo jest po prostu zimno i nie ma co się stroić. Ale ściągamy nauszniki i przechodzimy do naszego drwala, ponieważ jest bardzo późno. Kira oczywiście będzie nam tu towarzyszyć swoim piszczeniem, bo przecież czemu nie? Zobaczmy, mam nadzieję, że on będzie dobry, bo wysłałam go bardzo szybko. Nawet nie wiem, czy minęło 5 minut od złożenia zamówienia. Więc albo mieli wszystko już jakby upieczone na ten moment, albo będę miała jakiegoś starego drwala, także okej. Let's do it.
Czekajcie, chcę tego samego sera spróbować teraz. Jest dobry. Nie jest powalający, ale jest dobry. Nie jest taki suchy, jak był w tamtym roku. Jest taki w sam raz, bym powiedziała. <clears throat> Dobra, ja sobie go dokończę już w spokoju. Zaraz. Ale taka szybka ocenka. Gdybym miała tutaj tak szczerze powiedzieć, dałabym takie 7 na 10. W tamtym roku dałabym 4 na 10, więc w tym roku jest bardzo dobra ocena. No i co mogę więcej powiedzieć? No, czy to jest warte swojej ceny? Wątpię. Bardzo w to wątpię. Może na początku był warty tej ceny, ona też była chyba o wiele niższa. Ale na ten moment, czy sam burger kosztuje 20, około 25 zł? No 24,90? Chyba coś takiego. 24,90 sam burger i około 3 dyszek kosztuje zestaw. Czy jest to opłacalne? Nie wiem. Ceny w McDonaldzie są teraz takie restauracyjne, bym powiedziała. Nie jest to już taki, wiecie, fast food, który jest też tańszy niż inne. Ale raz na ruski rok można sobie pozwolić na taki fast foodzik, który no nie jest to warte tej ceny. Bądźmy szczerzy, nie jest to warte tej ceny. Można sobie zrobić fajne burgery samemu w domu. I nie dość, że wyjdą o wiele tańsze, to też po drugie możecie się czegoś nauczyć, a po trzecie może być po prostu smaczniejsze. Także tak, ja sobie go dokończę, bo jestem głodna, ale no resztę już zostawiam wam. Kira oczywiście mi tutaj będzie miauczyć, żebym jej dała, ale to nie dla pieska, kochana. Także tyle z Drwala, tyle z naszego Get Ready With Me, bo wydaje mi się, że wyglądam dzisiaj ładnie, jak na randkę z Drwalem. Także to tyle ode mnie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego vlogmasa. Wiem, że był trochę krótki, ale tak czy siak mam nadzieję, że wam się podobał. I co? I widzimy się w kolejnym vlogmasie. Także buziaczki!